Witam Was serdecznie. Ostatnio coraz częściej muszę sięgać już do listy z postawami, żeby czegoś nie powtórzyć, żeby nie zrobić czegoś podobnego. I przeglądając tą listę, rodzą się różne refleksje. I ostatnio zdałem sobie sprawę, że realizując te różne postawy, ćwicząc się w nich, my się uzbrajamy też wobec zła, które jest obecne w naszym życiu. Realizując te postawy, my się przeciwstawiamy grzechom głównym. W każdej postawie jest pewien środek, który umożliwia nam pokonanie zła, zwyciężenie, zyskanie jakiegoś dobra. Zatem zastanówmy się, w czym może pomóc nam nowa postawa dzisiaj o umiarkowaniu. By uporządkować nasze rozważanie, sięgnijmy najpierw do słownika i tam czytamy. Umiarkowanie, łacińskie słowo temperantia, cnota moralna, która polega na używaniu rozumu dla panowania nad własnymi instynktami i potrzebami. Oznacza umiejętność korzystania z dóbr materialnych zgodnie z ich celem. To człowiek umiejący zachować umiar. To jest stan pomiędzy niezbyt mały, ani też zbyt wielki. Zachętą do przyjrzenia się tej postawie i jej ćwiczenia stała się sytuacja z życia. Otóż ostatnio byłem u chorych i odwiedzam taką panią, która najczęściej już siedzi, bo nie może się poruszać, ale tym razem leżała na łóżku. Okazało się, że stan jej zdrowia jest coraz gorszy, coraz trudniej jej wstawać, więc musi leżeć. Ale ciekawostką dla mnie było to, że od razu po stwierdzeniu tego, że nie może się ruszać, z entuzjazmem powiedziała mi: proszę księdza, ale jeszcze na szczęście mogę sama siebie nakarmić. I to uzmysławia mi, że umiarkowanie to też umiejętność dostrzegania faktycznie tego, co jest najważniejsze dla naszego życia, chociażby w danym konkretnym momencie naszego życia. Umiarkowanie to wewnętrzny porządek, który umożliwia nam dokonywanie właściwych wyborów, właściwych decyzji. Wybieramy to dobro, które jest dla nas najważniejsze. Trwanie w takim właśnie umiarkowaniu pomaga nam też cieszyć się z tego, co rzeczywiście już posiadamy. Niekiedy jest tak, że wciąż chcemy czegoś nowego, wciąż czegoś nam brakuje. Wydaje nam się, że właśnie od tej czy tamtej rzeczy zależy powodzenie osiągnięcia jakiegoś celu. Umiarkowanie to umiejętność bycia wolnym od tego, co posiadamy lub czego pragniemy. Zatem pomaga nam rzeczywiście zachować pewną wewnętrzną i zewnętrzną równowagę, bo łatwo jest przekroczyć umiar i zacząć być chciwym. Łatwo jest używać w sposób nieuzasadniony miłości wobec rzeczy, zamiast wobec życia, wobec ludzi. Tak bardzo nieraz czegoś potrzebujemy, tak bardzo wydaje nam się, że właśnie od posiadania czegoś zależy możliwość osiągnięcia jakiegoś naszego celu, że Nawet nie zauważamy tego, że przestajemy być wolni, że jesteśmy uzależnieni od czegoś, od posiadania czegoś. A rzeczy, powiedzmy sobie szczerze, że to tylko pewne narzędzia, które mogą nam ułatwić, ale nie muszą osiągnięcia jakiegoś celu. Nie powinny na pewno stawać się same w sobie celem. Przypomnę, powinny być tylko narzędziem ewentualnym do osiągania celu. Jeśli poćwiczymy w sobie umiarkowanie, to myślę, że zdamy sobie sprawę, że będziemy bardziej zadowoleni z tego, co już posiadamy, co jest naszą własnością. Zdamy sobie sprawę też z tego, co nam rzeczywiście wystarcza do funkcjonowania i do właściwego życia. Prowadzenie życia pełne prostoty, umiarkowania jeszcze bardziej będzie nas uwalniać, jeszcze bardziej będzie stwarzać to, że będziemy bardziej kreatywni w naszym działaniu, bo będziemy wykorzystywać tylko te środki, które rzeczywiście już posiadamy. Umiarkowanie to uczenie się funkcjonowania tak w swoim życiu, żeby rzeczywiście pozbyć się zbytecznych rzeczy. Definicja mówiła, że istotną rolę odgrywa tutaj rozum. Wszystko zaczyna się w głowie. Zatem chcąc czegoś nowego, chcąc posiadać, kupić, kiedy uzależniamy właśnie jakiś cel od posiadanych rzeczy, to zastanówmy się, czy nie powinniśmy tego przerobić najpierw w głowie, że nasz rozum może jest oszukiwany, manipulowany, że może zbyt bardzo od czegoś się uzależniamy, zbyt bardzo sobie coś tłumaczymy, że czegoś potrzebujemy, a tak naprawdę to, co już posiadamy, to kim jesteśmy, wystarcza do tego, żeby osiągnąć właściwy cel. W tym kontekście rozważania warto postawić sobie kilka zasadniczych pytań. Pierwsze pytanie to pytanie, które często się powtarza. Otóż zastanów się, co ci jest najbardziej potrzebne w życiu. Drugie pytanie, rozeznając swoją sytuację, zarówno tą duchową, jak i materialną, zastanów się, w jakiej kwestii potrzebujesz większego uporządkowania. Trzecie pytanie, zastanów się, czy we właściwy sposób wykorzystujesz już to, co posiadasz, czy to nie jest tak na zasadzie, że to posiadasz, odkładasz, a już pragniesz czegoś nowego, już jesteś skupiony na czymś innym. Czwarte pytanie, w kontekście rzeczy materialnych, które posiadamy, zastanów się, czy potrafisz być wolny od nich? Postawa umiarkowania nie jest prostą postawą i działanie, realizowanie tej postawy w naszym życiu na pewno przysporzy nam wiele trudności. Chociażby najpierw musimy zmienić swój sposób myślenia, a więc wszystko zaczyna się od głowy. Zastanów się, co tak naprawdę jest konieczne ci do życia. Druga rzecz, może warto się z pewnymi zbytecznymi rzeczami w końcu pożegnać. Teraz przygotowanie do świąt, porządkowanie domu pewnie będzie dobrą okazją, żeby po prostu pozbyć się tego, co zbyteczne. Trzecia rzecz, która wydaje mi się, że będzie bardziej nam towarzyszyć w takim życiu codziennym, mianowicie skoro już coś masz, w czymś uczestniczysz, z kimś się spotkałeś, zacznij lepiej wykorzystywać to, co masz, zamiast marzyć, myśleć o tym, czego jeszcze nie masz.